Po tym biegu udekorujemy Michała Pietrzaka, srebrnego medalistę Mistrzostw Europy z Amsterdamu.
Popatrzmy, jak szybko pobiegną zawodniczki w biegu drugim. Przypomnę, w pierwszym trzecia była Zofia Wróblewska, czas 53,52. Czy któraś z zawodniczek w tym biegu pobiegnie szybciej? Na taką szansę ma Dominika Morek. 54,26 to jej rekord życiowy tegoroczny. Tu już mamy 50. Popatrzmy. 50.